Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpieszne na rzecie, powiedzcie nam, trzej królowie. Chcecie widzieć dziecię, ono w żłobie, nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Mędrcy świata, złość okrutna, dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, ku Betlejem śpieszą. Gwiazda zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają z połem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary.
Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości?
Tak jak każą nam kapłani, damy dar rasy. Modły pracę niosąc w dani i żar serca czysty. To kadzidło, mirrę, złoto, niesiem Jezu szczerze. To dajemy ci z ochotą.
Od nas przyjm w ofierze.